19 dzień turbo mega diety. Hopsasa. Hopsasa. 19 dzień mega trudnej diety, mega mocnego wyzwania dla mnie. A ubrania już spadają z tyłka. Koszula jakby za duża, kurtka jakby za wielka. Gacie już po prostu bez paska się nie trzymają, więc podkręcone są na szewkach, co by się jeszcze trzymały delikatnie. Czas zaopatrzyć się w nowe ubrania. No i tu są same plusy. Nie dość, że człowiek zdrowy się czuje, silniejszy się czuje, traci zbędny balast, nie je mega tłusto, no to jeszcze sobie odświeży swój design. Elegancko.
Ja chcę schudnąć 10 kg. Po prostu 10.
Słyszeliście to?
Co?
Całe 10 kilo chcę schudnąć. Jak to schudnąć, jak się widzi takie rzeczy, no? To już zapakowane, na Niemcy leci. To leci na Niemcy. A to nasz polski tu gość sobie zamówił, bo do Anglii jedzie. No patrzcie, że takie smakołyki, a ja tutaj na takiej diecie <laughs> mega. Ale wiecie co? <laughs> Chociaż popłaczę trochę.
To ci szyneczkę pokażę jeszcze tylko.
Ale bym ją szarpał jak Reksie boczek. <laughs>
Podejście do tego, żeby wyjść. Co?
Nikt nie mówił, że łatwo być kobietą.
Za to bardzo łatwo być mężczyzną.
Mamy turbo śniadanko. Jedna cebulka, chlebek z żurawinką, tuńczyk w sosie własnym.
A pokaż, co tam masz.
<laughs> Na takiego chopa. Szybkie śniadanie i czas się brać za drugi posiłek, bo zaraz zwariuję. Zaczniemy od chlebka z żurawinką. Człowiek nie jest taki, co by nie pojadł. Tuńczyk w sosie własnym, żeby nie zwariować. Nie ma go więcej niż 56 gram. No. Tuńczyk fajna sprawa. Cebulka też. Na wadze było 128 kg. Dzięki temu, że się oszczędzam. Finansowo też. <laughs> No to
Smacznego.
dzięki ci bardzo, kolego. To waga schodzi z dół i to mocno. I już nie ma 128, a jest na pewno 117. Gdzieś tam słyszałem 116. A ile? Zobaczymy po świętach. W poniedziałek na wadze. W tym tygodniu celowo się nie ważyłem.
Muszę iść.
No dobra. Żonka poszła, bo tam ktoś przyszedł do obsługi. A ja muszę to zjeść, więc sobie to zjem. Mało tego tuńczyka.
Mam i parzoną, i surową, grubą, i surową.
Ja to wolałbym, gdyby go było zdecydowanie więcej. Ale
Wędko-góralskiej, tak?
nie ma co narzekać. Lepiej tyle jak wcale. Fajnie, że jesteście. Dziękuję, że to oglądacie. Jeżeli pytacie, czy jest mi łatwo w takim miejscu, w jakim się znajduję, czyli na sklepie firmowym, czy na restauracji, trzymać dietę, widząc tyle smakołyków, jest mega ciężko. Mega, mega, mega ciężko, no ale trzeba sobie radzić. Zabieramy się za tuńczyka.
Będą pod wieczór i jutro.
Spoko. Cebulka,
Też jutro dojedzie.
kawa i mega uśmiech, że zrzuciło się tyle kilogramów w tak krótkim czasie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Daj suba. Dzięki, że się jest. Trzymaj się. Radości. Cześć.